Siemanko, z tej strony Marcel. Dzisiaj jest ze mną.
Zosia.
Wiem. Czekaj, co ja miałem powiedzieć? Dzisiaj gramy w Brawl Stars. I moja kuzynka nie...
Poczekaj, ja też wezmę telefon i wejdę w Brawla.
Jeśli nie wiesz, cały czas mam takie... Coś ty, kurde, powiedziała, idź, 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 idź. Ale dobra, będziemy grać bez mojej kuzynki. Jak najszybciej wejdźmy. Przypadek? Nie sądzę. Nie wiem, jakiś random. Nie wiem, wychodzę. Dobra, gram solo. I dzisiaj nie gramy z moją kuzynką, jakby co. Dzisiaj gramy samemu. Pokażę wam, jak kozaczek tym Darrylem. Co ty robisz?
<laughs>
Muszę ją... Przestań!
Jejko.
Moja kuzynka mi klika randomowe przyciski. Ej, proszę cię, przycisk twoją grę.
Czemu?
No bo nie ma dżemu.
To ty przecież swoją.
Ja nawet nie mam włączonego dźwięku. Tak, to są kuzynowskie kłótnie. Niestety obiecałem, że obiecałem jej, że z nią nagram, więc teraz muszę to nagrywać niestety.
To co, Marcel? Gdzie? Powiedziałeś, obiecałam jej, że ja z nią zagram, więc muszę to nagrać. Co?
Co?
Co ty gadasz?
Teraz już nie da się przechodzić tym? Darrylem przez... Ale gówno.
Przez co?
Czy przez wodę nie da się nim przejeżdżać?
Jak to nie? Nie da się? Jak chamstwo.
Teraz ten, usunęli to. Oczywiście sorry za powiedzenie gówno, bo to i tak nawet nie przekleństwo, ale i tak sorry powiem. Ale no... Brak...
To jest ból.
Patrz.
Ja wcale cię nie oglądam.
Patrz. Nie da się, odbija.
Tak?
No.
Poka.
Gówno to.
A, odbija. Że od wody już odbija. Chodź.
Granie Darrylem już nie będzie takie samo. Co?
A!
Stub.
Zaproś mnie. W tej chwili.
Nie, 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 nie.
W tej chwili.
Nie, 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 nie. Nawet ci to zrobię w tym.
Ej!
Nawet ci to powiem w rytmie mega tym. Stop. Megalowani.
Nie, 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 nie.
Jej! Ej!
Dobra, wyciszyłem ją, jajks. Jajks?
Co? Jak
Wyciszyłem cię, da się.
Jak?
Nie zadawaj głupich pytań. Nagrywamy, przypominam. Ten odcinek będzie bardzo krótki, bo Zosia jest zła.
Ej, jak się?
Dobra, mamy Nani. Tak, mam Nani i sobie zagram solo, bo ona jest dobra. Nani rozwala całe. Dobra, nie mam co rapować.
Profile.
Nie poprawiaj mnie, bo to mój rap.
Nie twój, tylko mój rap.
Nie będę rapować, bo mi to nie wychodzi.
Nie rapuj, bo ci to nie wychodzi, nie pamiętasz?
Nie wiem, czy wiesz, ale właśnie mówisz...
Ej, patrz, ty grasz, ja cię zaproszę, zaproszenie nieudane.
Zaproszenie nie uda. Co ty mi robisz? Ja chcę wygrać. Ej no! Prawie mi wyłączyłaś nagrywanie, a wtedy bym ci zatłukł. Sama chciałaś nagrywać i co? I teraz chcesz mi zamknąć. Nani. Czemu Nani?
Wejdę sobie na twój profil.
Nani ma taką samą...
Ja wcale ci nie zhakuję profilu.
Nani ma identyczną emotkę jak Barley. Dobra, prawie taką samą.
Pokaż.
Patrz.
No.
Przecież to jest emotka Barleya. Tylko ma taką gałkę na głowie. Dobra, siądę się gdzieś w krzakach i... Nie, kurde, dobra, zostanę walnięty i... Kiedy
Gdzie ty tutaj jesteś? Który to twój klub?
Wiesz, że ty weszłaś do jakiejś rosyjskiej grupy?
Nie, patrz.
Tak, weszłaś do jakiejś rosyjskiej grupy. Ja? To mój profil? Nie, to jest kogoś profil.
Nie, ty nie jesteś tu. Profil. Proszę. W jakim jesteś klubie?
No w jakimś.
Zobaczę.
Ej, ja nawet nie wiedziałem. Czy oni teraz dodali, że ona jeszcze tak strzela potem?
Jak?
Ej, fajne to jest.
Zawsze tak strzelała.
A, serio? Ale nie, w sensie patrz, czas jeszcze na koniec wylatują te kulki.
Zawsze tak strzelała.
Lecą dalej jakby.
Nie, zawsze tak było.
Nie powiem. Jeśli jesteście za stroną Zosi, czyli mówicie, że zawsze tak było, proszę piszcie, proszę zostawcie lajka w dół. Nie no, oczywiście żartuję. Po prostu zostawcie komentarz, a jeśli jesteście za Marcelem, to łapka w górę, bo czemu nie? Oba są na łapkę w górę. Co ty mi robisz?
Masz mnie zaprosić.
Jeśli się pytacie, czemu jej nie zapraszam, to... No bo czemu nie? Po prostu nie chcę.
Proszę mnie zaprosić.
Nie.
Ej, wszyscy widzowie Marcela, powiedzcie mu, żeby mnie zaprosił.
Najlepiej w komentarzach to w następnym odcinku, czyli za kolejne pół roku ją zaproszę. Na tą minutę, żeby coś...
Za pół roku będzie. Ej, słyszeliście? Za pół roku będzie jego następny filmik.
<laughs> No przecież... Nie, wtedy...
Zróbcie łapki w dół, bu, bu.
Zosia...
Co?
Ale ty wiesz, że ja żartowałem, prawda?
Łapki w dół.
Łebki w dół? Czy ja dobrze usłyszałem? Czy ty powiedziałaś łebki w dół?
Łapki w dół. Tak.
Łebki w dół! Łebki, idźcie w dół.
Gej! Gej! Gale! Ej, ktoś ma tu Gale'a, popatrzcie.
Cicho! Oni nawet nie widzą, nie ma kamerki. Nawet nie ma kamerki, a ty im pokazujesz, kurde. Myślisz, że ja swoją brzydką mordę pokażę w internecie?
No.
Jeśli czekacie na pokazanie w twarzy, to dobijcie tu chociaż te 100 lajków. Tak, nigdy tego nie dobijecie, ale trudno. Ale serio, jeśli dobijecie te...
Zobaczę twój filmik na żywo.
Ej, proszę nie, bo to będzie tak gównianie słychać. Jak już na innym filmiku słychać tak się źle. Aha, dobra, już Bladi ci wyskakuje jojc. Bladi to wspaniały youtuber, subujcie go. Co powiedzieć, dobra.
Filmik na żywo.
W ogóle,
A jak go nazwiesz, ten odcinek?
jeśli się ciekawicie, za ile będzie specjal na 20 subów, no na pewno kiedyś go muszę zrobić, no. Tyle powiem.
Oddawaj moje słuchawki.
Nie.
Tak.
Tak. Znaczy co? Kurde. W ogóle przez ciebie mnie zabili.
Ha! To dobrze.
Dobra, minus 2 pucharki. Dupy nie urywa.
Ile pucharów masz?
No dużo.
Czyli kilka tysięcy, prawda?
No dużo.
Ja mam 1000 coś.
Nie wiem, czy na 20 subów nie zrobię Q&A. Q&A, Q&A, nie umiem tego powiedzieć. X. Napad jest. Dobra, no to pokażę wam, jak korzaczę Nitą na napadzie, bo ona ma fajnego. Dobra, bo ona tam ogląda moje filmiki na słuchawkach. Dobra, bo chyba ja jestem jedyny od ataku tutaj.
Nita! Nie wiem czemu... O Jezu, ej, zaraz się zbliżamy do końca odcinka. Po tej rundzie muszę zrobić koniec.
Powiem ci jedno, nic nie słychać w tą twoją świdnicę.
Wiem. Modulator głosu nie pomógł.
Właśnie wiem. Moje memy z modulatorem głosu.
Zapomniałem, jak strzela Mr.
Co chce?
P. To oglądasz moje... Dajcie mi rzucić miska do was. I właśnie rozwalamy cały wasz, że...
Ej, co to miało być? Dziewczynki, idźcie stąd.
Shut up and take my... Shut up and take my... Nie wiem, co powiedzieć.
A wiesz, że jakiego mam psa?
Wiem. Ej, Zosia, proszę cię, nie mów o tym na filmie, come on.
Ej, ty masz... Czemu?
No bo...
What? Ej, ile ty masz subskrypcji?
Dużo.
Naprawdę dużo masz.
Ej, ale...
Tylko 19.
Ale Zosia, żeby... 19, ja i tak powinienem się cieszyć 19, bo niektórzy youtuberzy mają po 100, ble, ble, ble. Ale dobra, ja się z wami żegnam. Nie wiem, czy go zmontuję, czy od razu nie wrzucę na YouTube'a.
Ej, miałeś ze mną zagrać.
Mówiłem w następnym odcinku. Chyba od razu nagram go po tym, żeby nie było.
Czyli dwa pytania.
Tylko wrzucę go za kilka dni. Zaczynam nagrywać na zapas. Dobra, będziecie chcieli... Nie wiem, czy wy będziecie chcieli maraton filmów. Filmy przez 7 dni codziennie. Ale założę się, że tak. Więc to jest pierwszy odcinek. Następny nie wiem, czy nie nagram z Stardew Valley, nie. Ale nie w Brawl Stars. Nie wiem, czy...
Nie.
Może z innej gry, a może jednak z czegoś innego.
Jakie?
Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, coś tam jeszcze róbcie i nara.